dziewiątego września w ramach tegorocznej edycji festiwalu Wratislavia Cantans usłyszeliśmy w Polkowicach koncert orkiestry Chetham's School of Music. O godzinie dziewiętnastej Kościół Matki Bożej Królowej Polski, w którym odbył się koncert, szybko wypełnił się miłośnikami muzyki klasycznej. Kilkunastu uczniów największej szkoły muzycznej w Wielkiej Brytanii, w tym liderzy grup instrumentów dętych blaszanych orkiestry festiwalowej, zaprezentowało repertuar angielskich i włoskich kompozytorów z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Chetham's słynie z doskonałej interpretacji muzyki klasycznej, a uczniowie szkoły odnoszą wiele sukcesów na najbardziej prestiżowych światowych festiwalach.